Dostałem prezent na dzień chłopaka, ale nie jest nim ten pies. Pies jest od dawna. Jest paczuszka z MediaMarktu. No mam wielką nadzieję, że to PlayStation. Aczkolwiek sądząc po odgłosach, to będę je sobie musiał złożyć sam. Może i tak być. Mam tu już odpowiednie przyrządzenie kuchenne do otwarcia paczuchy. Szani, potrzymałabyś aparat. Dasz radę, Szani? A? O, tak będzie musiało być. Przez sekundę. Czekaj, ty nie podchodź, bo tu jest nóż. Nie jest to PlayStation, ale jest nawet lepiej. Moje największe pozaklockowe, a aktualnie w ogóle największe klockowe marzenie właśnie się spełniło. Titanic. Idę składać. W ogóle myślałem, że one zostały wyprodukowane dawno, tymczasem spójrzcie, może i faktycznie to jakieś 2018 widnieje, aczkolwiek mi się wydaje, że ten Titanic istniał jeszcze wcześniej, ale spójrzcie, tutaj mamy 2 na 2020, 5 na 2020, mamy tu do czynienia z jakimś dodrukiem, zdecydowanie. Tylko teraz trzeba będzie kupić duży telewizor, w sensie nie płaski, żeby miał na czym stać Titanic, to na pewno. Na starcie chciałbym zauważyć, że po otwarciu paczki został mi taki dziwny widok, mianowicie oni szczepiają te plejty. Tutaj też były szczepione, ale je rozszczepiłem. No, czegoś takiego jeszcze nie spotkałem. No i one w ogóle były pozaworkowe. Nieworkowe również były naklejki, których tutaj jest cała masa.
I faktycznie to mnie trochę niepokoi, no ale mam świadomość, że jednak to jest ten budżetowy model Titanica, więc wiecie, więc coś tu trzeba było jakiś kompromis znaleźć. To jeszcze było poza workiem. Cieszę się, że nie jest uszkodzone. Instrukcja, no i wszystko jest w dwóch dużych, ogromnych, bym powiedział, napchanych wręcz worach. Natomiast sama instrukcja jest spoko, w 50 ilu? 60, 59 krokach, no bo 60, tak powiedzmy w ten sposób licząc. Całkiem przystępnie jak na model za 600 klocków jednak, czyli 10 klocków na jeden ruch w teorii, to zobaczymy.